Codziennie zaczynamy lekcję zajęcia pracy własnej, natomiast w zależności od grupy jest to dość mocno zróżnicowane. W klasach jeden trzy i w zerówce praca własna jest codziennie. W klasach starszych, czyli w klasach cztery sześć, trzy razy w tygodniu. Natomiast w klasie siedem osiem praca własna jest tylko jeden raz w tygodniu ze względu na ten ogrom zajęć, które muszą być wrzucone w siatkę godzin. Młodsze dzieci pracują z konkretnymi materiałami montessoriańskimi. Jak się spojrzy na półki w pracowni, to można zobaczyć bardzo wiele materiałów pomocy takich stricte montessoriańskich. Ale jest chyba duża większość jednak materiałów przygotowywanych przez nauczycieli, przez wychowawców dla konkretnego dziecka. Czyli nauczyciel, znając dziecko, podążając za jego potrzebami, za jego ym, pasjami, przygotowuje materiały, które służą rozwojowi konkretnego dziecka.
Dużo pracują w klasach cztery sześć dzieci w taki sposób, że wyciągają sobie jakieś tematy z książek, podążają za czymś, co się wydarzyło na, na lekcji i zgłębiają temat poprzez po prostu też czytanie. Nauczyciel podąża za zainteresowaniami dziecka i pojawiają się często w przestrzeni pracowni różne rzeczy, różne przedmioty, książki, karty pracy, ćwiczenia, słuchowisko na przykład, które można wysłuchać, jakiś podcast, coś, co akurat jest dedykowane dla konkretnego dziecka w konkretnym czasie.
No rzeczywiście praca własna jest takim kluczem, takim celem naszych działań. Mam wrażenie, że ten świat jest tak bardzo zagoniony, jest tyle różnych bodźców, które czekają na nasze, na nasze dzieci, a tutaj mają czas, przestrzeń i możliwość do takiego spotkania się z samym sobą.
Dla mnie na przykład jest to tak bardzo istotne, bo mam świadomość, że jak wyjdą z tej szkoły, to nie będzie już takiego czasu, żeby mogły same zdecydować o tym, co będą w trakcie nauki w szkole robiły.